Na szarym tle wczesnego poranka, kiedy biurowiec firmy Ravenwood jeszcze spowity był ciszą, Lena, ubrana w znoszony uniform sprzątaczki, przekraczała próg gmachu, który znała lepiej niż ktokolwiek inny od marmurowych korytarzy po zakurzone kąty pod windami. Miała swoje rytuały, cicha kawa w schowku na miotły, szybki przegląd harmonogramu i zawsze ten sam zestaw myśli: dziś nikt cię nie zauważy, i to dobrze. Ale tego dnia coś było inaczej. Kiedy mijała recepcję, młody pracownik działu HR, Damian, uniósł na nią wzrok i teatralnie zatkał nos. Znowu tu śmierdzi mopem, rzucił z obrzydzeniem do koleżanki, która zarechotała, nawet nie kryjąc pogardy. Lena udawała, że tego nie słyszała. Zawsze udawała. To był jej mechanizm przetrwania. W firmie, która codziennie wyceniała miliony dolarów, Lena była niewidzialna. Jej nazwisko nie pojawiało się w mailach, nie znała nazw stanowisk, ale znała sekrety. Widziała, kto zostaje po godzinach, kto zdradza żonę z asystentką, kto płacze w łazience i kto kradnie z kuchni mleko bez laktozy. Nie pytała. Nie oceniała. Ale obserwowała. To był jej świat, świat, który miała pod kontrolą, nawet jeśli tylko przez gumowe rękawiczki. Ale dla reszty biura była Lena od kibla, nazywali ją tak za plecami, ale czasem i w twarz, jeśli byli wystarczająco pijani na integracji. Jednak tego dnia wydarzyło się coś, co złamało jej rutynę. Kiedy sprzątała salę konferencyjną po wieczornym spotkaniu zarządu, zauważyła, że ktoś zostawił otwartą teczkę z dokumentami. Próbowała ją zamknąć, ale wtedy usłyszała czyjeś kroki. Odwróciła się i zobaczyła go nowego faceta z góry. Elegancki garnitur, zegarek wart tyle, co jej roczna pensja, ale twarz nie była wyniosła. Była ludzka. Przepraszam, czy pani coś zgubiła? Zapytał spokojnie, nie z kpiną, lecz z ciekawością. Nie, ja tylko sprzątam, odpowiedziała zmieszana, gotowa na kolejne wyśmiewanie. Ale on skinął głową i powiedział coś, co zapamięta na długo. Dziękuję za to, co pani robi. Bez pani ten cały cyrk BY się zawalił. Nazywał się Emil. Nikt nie wiedział dokładnie, co robił w firmie. Pojawił się nagle, znikąd, ale miał dostęp do miejsc, do których nawet CEO musiał pukać. Od tego dnia Lena widywała go częściej. Czasem wymieniali tylko spojrzenia, czasem uśmiech. I to wystarczało, by przetrwać kolejne dni upokorzeń. Bo choć Lena była dla wszystkich nikim, to jeden człowiek widział w niej coś więcej. Nie wiedziała jeszcze, że to on będzie katalizatorem wydarzeń, które wywrócą wszystko do góry nogami. Kiedy tydzień później przypadkiem podsłuchała rozmowę dwóch menedżerów o restrukturyzacji, która ma wreszcie pozbyć się balastu w postaci sprzątaczek, nie była zdziwiona. Ale coś w niej pękło.
Tego dnia, po raz pierwszy od lat, nie dokończyła swojej zmiany. Zamiast tego poszła na dach biurowca. Tam, gdzie kiedyś w tajemnicy płakała, dziś czuła złość. Nie wiedziała jeszcze, że pod tą złością kryje się siła, która niedługo pokaże całemu światu, kim naprawdę jest. W nocy nie mogła spać. Przeglądała stare zdjęcia w telefonie, te sprzed lat, kiedy jeszcze miała firmę sprzątającą, zespół, klientów, a potem zdradę wspólnika, długi, rozwód. Została z niczym oprócz własnego imienia i uporu. To, że pracowała jako sprzątaczka w Ravenwood, nie było przypadkiem. To było częścią planu. Plan rodził się długo. Dziś miała już wszystkie elementy układanki. I właśnie wtedy, kiedy była na dnie, znowu zaczęła wspinać się w górę. W milczeniu. W cieniu. W brudzie. Ale z celem. Bo tylko ci, którzy znają każdy zakamarek piekła, potrafią później bez lęku stanąć w świetle reflektorów. Lena czekała. I nikt nie miał pojęcia, że nadchodzi dzień, w którym nie tylko się odezwie, ale sprawi, że ci, którzy ją wyśmiewali, będą błagać, by jej nie stracić. Gdy kolejny dzień w firmie Ravenwood rozpoczął się niczym każdy inny od kawy, plotek przy windzie i obłudnych uśmiechów menedżerów, Lena wchodziła tylnym wejściem, jak zawsze. Z mopem w ręku i spojrzeniem spuszczonym w ziemię. Ale wewnątrz niej działo się coś zupełnie innego. Miała już dosyć bycia tłem. Wiedziała, że czas przestać chować się w cieniu. Ale zanim ujawni swoją prawdziwą tożsamość, musiała się upewnić, że wszystkie pionki na szachownicy stoją tam, gdzie powinny. Bo Lena, choć pracowała jako sprzątaczka, w rzeczywistości była kimś zupełnie innym. W przeszłości była wspólniczką w firmie, która współfinansowała start Ravenwood, kiedy nikt jeszcze nie wiedział, czym ta korporacja się stanie. Była cicha, ale piekielnie skuteczna. To jej kontakty, jej umowy, a przede wszystkim jej pieniądze pozwoliły na rozwój biura, w którym teraz przecierała podłogi. A potem została zdradzona. Formalnie zniknęła z dokumentów, wypchnięta z rady przez jednego z założycieli, obecnego CEO, Marka Kozłowskiego. Ale Lena nie walczyła wtedy. Nie była gotowa. Musiała odbudować siebie. I robiła to przez lata, systematycznie, konsekwentnie, z zimną precyzją. Nikt w firmie nie wiedział, że część udziałów Ravenwood została w kryzysie sprzed kilku lat wykupiona przez anonimową spółkę z siedzibą w Holandii. Nikt nie wiedział, że głównym beneficjentem tej spółki była kobieta o nazwisku Elejne Wójcik. Lena, czyli Elejne. Nie tylko miała udziały, ale była też tajnym cichym wspólnikiem, który kontrolował jednego z najważniejszych inwestorów w firmie.
To dzięki niej Emil pojawił się w Ravenwood nie jako zwykły doradca, jak sądzono, ale jako bezpośredni przedstawiciel właściciela. Lena przez miesiące zbierała dokumentację. Zdjęcia, nagrania, kopie e-maili, dane z monitoringu. Z pomocą Emila miała dostęp do wszystkiego. Wiedziała, które zlecenia były zawyżane, kto przyjmował łapówki, kto fałszował wyniki finansowe, byle tylko zadowolić zarząd. Najgorszy z nich był Marek, człowiek z tytułem CEO, który traktował wszystkich jak śmieci, a zwłaszcza ludzi na najniższych stanowiskach. W jego oczach Lena nie była nawet osobą. Była mopem. Workiem na śmieci. Balastem. I to miało się zmienić. Tymczasem w firmie zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Pewne pliki znikały z serwerów, raporty były nagle aktualizowane, a niektórzy pracownicy zaczęli dostawać wezwania do działu prawnego. Wśród szeptów krążyła plotka, że inwestorzy szykują jakiś audyt. Marek się wściekał. Ktoś tu grzebie, ktoś się bawi w sabotaż. Wrzeszczał podczas narady, nie mając pojęcia, że winowajcą właśnie myje podłogę za drzwiami sali. Jego gniew rósł, a Lena tylko notowała. Codziennie wieczorem siadała przy starym laptopie w schowku na miotły i analizowała każdy dokument, każdą rozmowę, każde kłamstwo. Tym, co ostatecznie przypieczętowało decyzję Leni o ujawnieniu prawdy, był dzień, w którym zauważyła, że Marek próbował pozbyć się Emila. Oficjalnie, redukcja etatów w związku z optymalizacją struktury doradczej, w praktyce pozbycie się zagrożenia. Ale Emil był spokojny. Czas działa na naszą korzyść, powiedział do niej, kiedy spotkali się w nocy w pustej kuchni na piątym piętrze. Tylko upewnij się, że jesteś gotowa. I była. Bo Lena już nie była tą samą kobietą, która kiedyś płakała w kantorku, gdy wszyscy ją wyśmiewali. Teraz była kobietą, która znała każdy ruch swoich przeciwników. Wiedziała, kto z kim śpi, kto ma układ z podwykonawcą, kto bierze pieniądze pod stołem i kto wynosi dane klientów. A co najważniejsze, wiedziała, że ma władzę. Władzę, która mogła unicestwić całą radę jednym podpisem. Noc przed decydującym dniem Lena spędziła w pustym biurze zarządu. Weszła tam bez problemu, miała klucz. Zrobiła zdjęcie wielkiej sali z długim stołem i 12 krzesłami, które jutro miały być świadkami jednej z najbardziej szokujących scen w historii firmy. Na środku stołu położyła segregator. W środku wszystko. Dowody. Fakty. Lista zmian, które zamierzała wprowadzić. A rano przyszła do pracy jak zwykle. W uniformie.
Z mopem. Ale jej kroki były inne. Pewniejsze. I tego dnia, gdy zarząd zebrał się na rutynowym spotkaniu, Lena stała już gotowa za drzwiami. A w kieszeni miała nie tylko kartkę z planem przemówienia, ale też wypowiedzenie. Nie dla siebie. Sala konferencyjna na 20. piętrze firmy Ravenwood nigdy wcześniej nie była tak cicha. Tego dnia zebrali się tam wszyscy najważniejsi ludzie firmy, rada nadzorcza, dział prawny, przedstawiciele finansów, HR, logistyki i, oczywiście, Marek Kozłowski, dyrektor generalny, władca korporacyjnego imperium, król z wypolerowanym zegarkiem i zębami wybielonymi bardziej niż jego CV. Marek był w formie. Zaczął przemówienie od żartów o ostatnich problemach z personelem niskiego szczebla, po czym przeszedł do prezentacji o wynikach kwartalnych. Jego głos odbijał się echem od szklanych ścian, a on sam chłonął uwagę jak narkotyk. Nie miał pojęcia, że za drzwiami tej samej sali ktoś właśnie ściska w dłoni kopertę z jego nazwiskiem i słowem wypowiedzenie. Kiedy Lena weszła do środka, nikt się nie poruszył. Przez ułamek sekundy myśleli, że przyszła sprzątnąć filiżanki. Marek nawet nie spojrzał w jej stronę. Pani może poczekać, teraz mamy spotkanie, rzucił przez ramię. Ale Lena nie drgnęła. Zamiast się cofnąć, podeszła do końca stołu i położyła przed nim czarną teczkę. Cisza zapadła, jakby ktoś odciął tlen. To nie spotkanie. To wezwanie, powiedziała. I nie do was. Do ciebie, Marek. Ktoś parsknął śmiechem. Czy ta kobieta właśnie? Zaczęła zdezorientowana menedżerka PRU, ale Emil już stał. Proszę wszystkich o uwagę. Pani Elejne Wójcik, znana wam jako Lena, jest współwłaścicielem spółki dominującej nad Ravenwood Capital. Ma dziś do przekazania coś, co dotyczy przyszłości tej firmy. W jednej chwili na sali zrobiło się gorąco. Lena spojrzała prosto na Marka, który teraz patrzył na nią nie jak na sprzątaczkę, ale jak na zagrożenie. Niemożliwe, powiedział. To jakiś żart. Ona? Właściciel? Przecież to, że mnie nie widzisz, nie znaczy, że mnie nie ma, przerwała mu Lena. I właśnie na tym polegał twój błąd. Myliłeś pozory z prawdą. Uważałeś mnie za nikogo, ale to ja podpisywałam umowy, zanim jeszcze umiałeś korzystać z Excela. Zapanowało poruszenie. Ktoś szeptał coś do prawnika, ktoś inny już wyciągał telefon, ale Emil uniósł rękę. Wszystko jest zgodne z prawem. Posiadamy pakiet większościowy, mamy zgodę Rady Inwestycyjnej. I mamy też coś jeszcze. Dowody na nadużycia, które doprowadziłyby do krachu tej firmy, gdyby nie reakcja pani Wójcik. Lena otworzyła teczkę.
Slajd po slajdzie, dokument po dokumencie prezentowała zebranym listę nieprawidłowości. Płatności do fałszywych podwykonawców. Przelewy do fikcyjnych kont. Przekraczanie limitów budżetowych. Ukrywanie strat. Ale to nie wszystko. Odtworzyła też nagrania, Marek w prywatnych rozmowach nazywający pracowników szumowinami, wyśmiewający ich za wygląd, pochodzenie, zarobki. Publiczność zamarła. Marek, próbując ratować sytuację, podszedł do niej z drwiącym uśmiechem. Myślisz, że jedna sprzątaczka może zniszczyć mnie? Ja jestem tą firmą. Lena nie cofnęła się. Nie jesteś. Nigdy nie byłeś. Jesteś tylko maską, którą firma nosiła, by ukrywać swoje brudy. Ale maski spadają. A teraz spada twoja. Wszyscy zamarli, gdy Lena sięgnęła po dokument i podała go przewodniczącemu rady. Wniosek o natychmiastowe odwołanie Marka Kozłowskiego ze stanowiska dyrektora generalnego. Z uzasadnieniem i dowodami. Rada spojrzała na siebie, potem na Emila, który tylko skinął głową. Zgodnie z przepisami, głosowanie może odbyć się natychmiastowo, potwierdził. Marek próbował protestować. Wstał, krzyczał, groził pozwami, szantażował, wyzywał Lenę, ale jego głos coraz bardziej przypominał bełkot. Bo wszyscy już wiedzieli. Już nie był groźny. Był skończony. Jeden po drugim członkowie rady oddawali głosy. Każdy głos zabrzmiał jak młot uderzający w mur jego ego. Kiedy ostatnia osoba podniosła rękę, zapadła cisza. Wniosek przyjęty. Marek Kozłowski zostaje odwołany z funkcji CEO ze skutkiem natychmiastowym, ogłosił przewodniczący. A wtedy Lena zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyjęła drugi dokument. A to jest twoje prawdziwe wypowiedzenie, Marek. Podpisałam je tydzień temu, jako główny udziałowiec. Z dniem dzisiejszym kończysz swoją przygodę z tą firmą. Bez odprawy. Bez rekomendacji. I bez ochrony. Marek stał przez chwilę nieruchomo, jakby nie mógł oddychać. Potem rzucił w nią spojrzenie pełne nienawiści i wyszedł. Cisza trwała dłuższą chwilę, po czym ktoś z tyłu zaczął klaskać. Potem kolejna osoba. A potem wszyscy. Nie dlatego, że Lena była bohaterką. Ale dlatego, że ktoś w końcu odważył się przeciwstawić tyranii. Ale Lena wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Bo teraz nadeszła najtrudniejsza część, odbudować to, co Marek zniszczył. I udowodnić wszystkim, że kobieta, którą jeszcze wczoraj uważano za sprzątaczkę, jest dziś liderką gotową oczyścić firmę nie tylko z brudu, ale i ze strachu. Po tym jak Marek opuścił salę, zostawiając za sobą ciszę i ślady butów, które niegdyś symbolizowały jego dominację, atmosfera w firmie uległa całkowitej przemianie. Nikt nie żartował, nikt nie komentował.
Nawet ci, którzy dotychczas byli jego sojusznikami, nie śmieli powiedzieć słowa. A Lena? Stała w tej samej sali, w której jeszcze tydzień temu ścierała z podłogi ślady po rozlanym espresso u zarządu. Tym razem jednak trzymała w ręku mikrofon, a nie mop. I nikt już nie odważył się jej przerwać. To nie był teatr, zaczęła cicho, ale z siłą, która przenikała przez wszystkie warstwy ego obecnych. To była rzeczywistość. Przez lata służyłam tej firmie nie jako właścicielka, ale jako osoba, którą najłatwiej zignorować. I właśnie dlatego widziałam wszystko, co próbowaliście ukryć. Bo nikt nie patrzy na sprzątaczkę. Tego dnia Lena postanowiła przemówić nie tylko w swoim imieniu, ale też w imieniu wszystkich niedostrzeganych. Opowiedziała o kobietach z kuchni, które były traktowane jak duchy. O ochroniarzu, którego Marek codziennie mijał bez jednego słowa. O pani Halinie z recepcji, która po 15 latach pracy dostała tylko maila z informacją o redukcji etatu. Opowiedziała o tym, jak wielką siłę mają ci, którzy codziennie są ignorowani. I jak wielką głupotą jest ich nie doceniać. Ja nie chcę być królową tej firmy, mówiła dalej. Ja chcę ją naprawić. Chcę, żeby każdy tutaj wiedział, że nawet jeśli zaczynasz od najniższego szczebla, możesz wejść na samą górę. Nie przez układy. Nie przez pieniądze. Ale przez uczciwość, cierpliwość i odwagę. Sala milczała. Nawet członkowie rady, którzy początkowo byli sceptyczni, teraz słuchali z pełnym szacunkiem. Emil uśmiechał się, patrząc, jak kobieta, którą przez lata wspierał zza kulis, teraz świeci jaśniej niż wszyscy razem wzięci. Lena kontynuowała, zmieniamy dziś nie tylko kierownictwo. Zmieniamy filozofię tej firmy. Od jutra każdy pracownik, niezależnie od stanowiska, będzie traktowany z godnością. Wprowadzamy nowy kodeks etyki. Nowy system zgłaszania nadużyć. I nowe zasady wynagrodzeń. Nie były to tylko puste słowa. Lena już wcześniej skontaktowała się z zewnętrznymi konsultantami, fundacją zajmującą się prawami pracowników i nowym audytorem. Miała gotowy plan działania na najbliższe 6 miesięcy, rozpisany co do dnia. A najważniejszym punktem była zmiana atmosfery wewnętrznej, budowanie kultury szacunku, wspólnoty i transparentności. Kilka dni po pamiętnym spotkaniu Lena oficjalnie objęła stanowisko prezesa wykonawczego. Nie chciała tytułu CEO, dla niej był on skażony arogancją. Wybrała coś skromniejszego, ale z realną władzą. Zmieniła nawet wystrój swojego biura. Zamiast marmurowego biurka drewniany stół. Zamiast panoramicznego widoku tablica z wiadomościami od pracowników. Na ścianie powiesiła zdjęcie zrobione tego dnia na sali konferencyjnej, ona, stojąca z mikrofonem, w tle zaskoczona rada i puste krzesło po Marku. Ale największa zmiana nie dotyczyła biura. Dotyczyła ludzi.
Pracownicy, którzy przez lata żyli w strachu, nagle zaczęli się uśmiechać. Do działu HR zgłosili się wolontariusze, którzy chcieli pomóc w budowie nowej kultury. Pracownicy sprzątający dostali nowe uniformy, podwyżki i imienne plakietki. Nagle Lena od kibla stała się pani prezes, ale sama prosiła, by nadal mówiono do niej po imieniu. Pewnego dnia, kiedy siedziała w kuchni i rozmawiała z nowym zespołem rekrutacyjnym, podszedł do niej młody pracownik. Był to ten sam Damian, który niegdyś wyśmiewał jej zapach i strój. Teraz stał z rumieńcem na twarzy, trzymając w dłoniach pudełko z ciastkami. Chciałem przeprosić, wydukał. Byłem idiotą. Nie widziałem. Nie wiedziałem, kim pani jest. Lena spojrzała na niego łagodnie. Może i nie wiedziałeś, ale teraz masz wybór. Możesz być lepszy. Dla siebie i dla innych. Przebaczenie to nie prezent, to szansa. Skorzystasz? Damian skinął głową, a Lena uśmiechnęła się. Nie triumfalnie, ale z ulgą. Bo o to właśnie chodziło w tej całej rewolucji, nie o zemstę, nie o władzę. O odkupienie. O drugie szanse. O to, że nawet najmniejsze zmiany zaczynają się od odwagi jednej osoby. Ostatnia scena filmu rozgrywa się późnym wieczorem. Lena zostaje sama w biurze. Wkłada znów stary uniform i idzie umyć podłogę w sali konferencyjnej. Emil znajduje ją tam i mówi z uśmiechem: nadal to robisz? Oczywiście, odpowiada Lena. Sprzątanie to nie wstyd. Wstyd to brudne sumienie. Kamera oddala się powoli, a widz zostaje z obrazem kobiety, która nie tylko przetrwała, ale naprawiła to, czego nikt inny naprawić nie umiał. A historia, która zaczęła się od śmiechu z kobiety od mopów, kończy się aplauzem dla liderki, która zmieniła wszystko, od podłogi aż po zarząd.